Witam Państwa bardzo serdecznie. To, co dzisiaj do Państwa powiem, będzie zreferowaniem eseju, który ukazał się w jednej z moich książek. Eseju Co to znaczy Bóg? Jest także w pewnym sensie krytycznym ustosunkowaniem się do wykładu profesora Jana Hartmana, który został tutaj zamieszczony w serwisie YouTube na kanale TVP Kultura. Ten wykład, wydaje mi się, wzbudza bardzo wiele, chociaż jest to mini wykład, wzbudza on wiele zastrzeżeń jakichś, także domaga się jakby powiedzenia czegoś więcej w kwestii tego Boga, który cokolwiek byśmy o tym Bogu nie powiedzieli, to jednak przemawia przez nas. Właściwie nie ma żadnego prawodawstwa, które na autorytet jakiegoś Boga by się nie powoływało. Chociażby kwestią jest tylko rozgraniczenie tego, jaki Bóg w rzeczywistości w nas mówi, co my sami otrzymujemy poprzez kontakt z jakimś w tym metaforycznym teraz sensie Bogiem. Co to jest w ogóle pytanie o dowody na istnienie Boga? Co należy rozumieć przez pytanie o jakieś dowody, bo to jest jakby sprawa teraz kluczowa. Otóż pytanie o dowody na istnienie Boga jest przede wszystkim pytaniem o prawo moralne, uzasadnienie jakiego prawa moralnego. Jest więc prawo moralne, jest to także w tym znaczeniu pytanie o ideę nieskończoności, czyli jakiejś odpowiedzialności, którą bierzemy za obyczaj. Jesteśmy wzajemnie jakoś zobligowani do bycia względem siebie odpowiedzialnymi. I ta idea nieskończoności, niemal tak jak chciał Kartezjusz, jest złożona w idei skończoności. One właściwie, one wzajemnie się uzupełniają, są ze sobą skorelowane. Skąd możemy dowodzić, skąd możemy wnosić o tym, że w rzeczywistości tak jest? Otóż ta idea jest ideą wynikającą z argumentu, dowodzimy ją z argumentu metafizycznego. Jest to idea mówiąca nam o miłości, czyli o szczególnej trosce wyrażonej dbałością o rozwój tych jednostek, które pozostają w naszej zależności, czy w odległości intelektualnej, czasowej czy etycznej. I dobrze wiemy o tym, gdy dbamy o rozwój chociażby naszych dzieci. Jest to dla nas rzecz całkowicie naturalna. Dla Jana Hartmana no nie jest to zupełnie naturalne. Natomiast Jest to przeciwstawne do tego, co mówił Foucault na przykład i także w pewnym sensie do tego, co mówił Derrida, ale to są już sprawy dla nas drugorzędne. Drugorzędna jest teraz w zasadzie dla nas także rozmowa o tym, dlaczego Kant tej idei nieskończoności nie mógł ostatecznie w żaden sposób uzasadnić jakimś obiektywizmem, jakąś naukowością. A więc skąd my wiemy o czymś takim jak prawo moralne? Skąd się wzięło prawo moralne? Czy spłynęło tutaj, czy to jest jakiś głos Boga, czy to prawo my dostaliśmy rzeczywiście od kogoś, czy jakiś prorok nam je objawił? Oczywiście, że to są świetnie brzmiące, fantastyczne historyjki, natomiast w żadnym razie nie weźmiemy ich pod uwagę, albowiem prawo moralne jest prawem, które jest związane z naszą śmiertelnością, a związane jest bezpośrednio z tym, co wynika z zamilczącej zasłony śmierci, a więc tym, co jest niepoznane, co jest tajemnicze, jak mówi dogmat religijny, zostanie w pewnym sensie osądzone po śmierci. Prawda? Czyli religia próbuje rozwiązać problem egzystencjalnego niepokoju, dając pewną gwarancję, czy jak zastosujesz prawo moralne, uspokoisz się, a później trafisz do Królestwa Niebieskiego. Oczywiście na ten temat nic zupełnie nie powiemy i mówić o tym nie musimy. To wymaga zupełnie, zupełnie innej, wydawałoby się. I teraz temat, o którym chcemy mówić, w żadnym razie nie będzie się domagał, abyśmy teraz cokolwiek w tym temacie mówimy. A skoro psychika jest obciążona śmiertelnością, a więc ona jest pozostawiona w tym lęku. Lęki zawsze pozostają w korelacji do wolności. Musi zatem psychika wytworzyć pewien mechanizm, czyli mechanizm, który sobie jakoś przedstawi, ażeby mogła czuć pewną wolność i swobodę. No i dlatego dla całej struktury egzystencjalnej zastosowanie prawa moralnego, <clears throat> tak jak mawiał Bartoszewski, że dobrze jest być człowiekiem przyzwoitym, człowiekiem o szlachetnej proweniencji, tak więc zastosowanie tego prawa moralnego jest czymś absolutnie normalnym, należałoby powiedzieć, albowiem psychika się od tego prawa moralnego uwolnić nie może, nawet gdyby chciała to zrobić. Nawet gdy już dzisiaj naukowcy próbują jakoś rozwiązać problem śmierci, czyli próbują uczynić tego człowieka nieśmiertelnym, co im się nigdy nie uda, to prawo moralne, ono się cały czas odzywa, to znaczy się ona, psychika, jeśli zechce w jakiś sposób odrzucić taką możliwość egzystencjalną, to będzie nieszczęśliwa. Będzie się to objawiało na przeróżne sposoby, a z reguły będzie to formą jakiejś rozpaczy egzystencjalnej, nawet jeśli to życie będzie pełne jakiegoś niesłychanego wigoru i jakichś niespotykanych wręcz osiągnięć, jakie dzisiaj możemy na świecie oglądać, to ten problem będzie poprzez treść podświadomości zawsze spływał, bowiem psychika się o to upomni. Więc mówienie o dowodach na istnienie Boga to jest przede wszystkim mówić o prawie moralnym. Prawo moralne, jak już powiedziałem, w żadnym razie nie może mieć nic wspólnego z obiektywizmem, dlatego że prawo moralne dotyczące śmiertelności no jest, jako że umieramy zawsze sami, cokolwiek to znaczy, nawet jakkolwiek chcielibyśmy to przedstawić, to ta śmiertelność będzie doświadczana indywidualnie. Więc prawo moralne, czyli interpretacja tego prawa moralnego, które jest z kolei prawem wolności, dotyczy problemu czysto subiektywnego i tylko na tym gruncie i na tym podłożu może być rozwiązywane. I zastosowanie czy próby narzucenia jakiegoś innego rozwiązania zawsze, jak mówi nam chociażby historia, czy Bóg obiektywny jakiejkolwiek religii, to są rozwiązania nieskuteczne, albowiem gdyby ten Bóg religii był w stanie problemy człowieka rozwiązać, to one już dawno byłyby rozwiązane. Audytorium profesora Hartmana powinno zdecydowanie o tym wiedzieć. Znaczy się to, jak wpatrywały się te oczęta tych młodych ludzi w profesora Hartmana. Proszę się przypatrzeć temu filmikowi. One poszukują jakiejś wskazówki, poszukują jakiegoś ukierunkowania. No, musi zostać zawiedzione. Prawo moralne jest problemem czysto psychicznym i najpełniej powiemy o prawie moralnym, jeśli będziemy mówili o tym subiektywnym doświadczeniu tego człowieka, który z kolei obiektywizuje się w jakimś swoim dziele, wchodzi w jakąś interakcję ze światem. On może zaświadczyć o tym bardzo szybko, jaki jest Bóg, który w nim obcuje. Od pytania o dowody na istnienie Boga przeszliśmy do pytania o prawo moralne. Z kolei dalej przechodzimy do pytania o wolność. No, ten temat jest bardzo rozległy. Dlatego metafizyka ma do rozwiązania problem, podobnie zresztą jak psychologia, ma do rozwiązania problem wolności i tym problemem przede wszystkim my musimy zająć się sami. To ten dowód na istnienie Boga jest po prostu w nas i to jest pewna racja uczłowieczenia siebie, jak mawiał Tischner. To jest ta satysfakcja najpełniej ludzka, to jest to, co świadczy o naszej autentyczności. To możemy tutaj użyć jakiejś parafrazy teraz z Korczaka. To jest założyć mundur człowieka dla samej satysfakcji bycia nim i wówczas nasza wolność, oprócz tego, że jest Jeśli chodzi o nasze wnętrze, jest uspokojona, jest wypełniona czy opromieniona w pewnym sensie, dostaje jakąś możliwość. No, możliwość jest realizacją w naszym życiu tego, co my sami chcemy wnieść do wspólnoty. Mówię, te tematy rozciągają się już w tej chwili, czy zmierzają w bardzo wiele rejonów. Ale możemy też tutaj przytoczyć słowa, ja się wypowiadam na gruncie etyki świeckiej albo jakiegoś intelektualizmu świeckiego. Natomiast możemy przytoczyć tutaj słowa Jezusa, który Jezus przecież mówi tak, że kto się boi umrzeć, straci swe życie. A więc jest w tym dowodzie na istnienie Boga, jest pewna kultura bycia tego człowieka, który jest zdolny do redukcji patologicznego czynnika doświadczenia. Czyli on uśmierca to, co jest zagrożeniem w tym sensie, że zostało w nim zreifikowane, zdogmatyzowane czy skonsekrowane. Czyli dlatego, że taka konsekracja, dogmatyzacja, jakikolwiek radykalizm, on prowokuje powstanie sił przeciwstawnych, a więc one są dla dyskursu, dla podjęcia dyskursu są ewidentnym zagrożeniem. Z kolei także ta pasywność dla psychiki jest bardzo niekorzystna. <clears throat> To znaczy się ten Bóg w drodze do tej pewnej śmiertelności domagałby się w nas, moglibyśmy tak powiedzieć, szczęście psychiczne objawia się właśnie w intelektualnej i etycznej płodności. Więc ta psychika jakby sama szuka dla siebie jakiejś ratunku, jakiejś pomocy. Tischner mówił, że w ostateczności czyta już wszystkich filozofów, cokolwiek to znaczy, żeby rozbijać swój konstrukt myślowy na części, aby nie popadać w pewną pychę, w pewną zarozumiałość. I to jest dla nas bardzo dobra wskazówka, bowiem obcowanie z Tischnerem, bez względu na to, odstawimy teraz Boga obiektywnego, obcowanie z Tischnerem było fantastycznym przeżyciem, zresztą podobnie jak obcowanie z Barbarą Skargą, która denotowała taką realność wewnętrzną, takiego ducha idei. Było to w pewnym sensie jakieś doświadczenie źródłowe i tego powinniśmy szukać. Z psychiką się oczywiście pracuje, w tym Bogu się jakoś pracuje. Psychika musi być cały czas oczyszczana z negatywnych wzruszeń, z jakichś żalu. Albowiem wszelkie działania później, gdy nie zostają podjęte te kroki, wszelkie działania człowieka we wspólnocie będą się objawiały Ten dyskomfort będzie szukał jakiejś rekompensaty. Rekompensaty, która będzie chciała zredukować te poczucie wstydu i tego poniżenia. My tego człowieka nie odsłoniliśmy w zasadzie nigdy. O tym człowieku się nie mówi, o tym człowieku już zapomnieliśmy. Mówi się natomiast, że kultura zjada teraz swój ogon, że już nic nie możemy mówić. No skoro nie ma metafizyki, skoro metafizyka nie została, albo została odsunięta, została gdzieś wyrzucona w szary kąt w sposób taki bezwstydny, to nie obcujemy z rewelatorem żadnej wyobraźni, bo w jaki sposób mamy z nim obcować, skoro wokół nas są ludzie, którzy wykorzystują nas jako jedynie środek do naszego celu. My sami czujemy się po prostu poniżeni tą egzystencją. I o tym wszystkim, jeśli chodzi o dowodzenie jakiegokolwiek Boga, należy mówić. Każde prawodawstwo na jakiegoś Boga się powołuje. Platon się powoływał na Jowisza, Jezus na Boga Wszechmogącego, Solon na Minerwę i tak dalej, i tak dalej. To nie jest to. Mówmy dzisiaj o Bogu w człowieku. Znaczy, dążmy do dyskursu. Mówmy o metafizyce jako o pewnej możliwości, która jest w nas. Mówmy o człowieku o szlachetnej proweniencji. Jeśli chcecie Państwo wiedzieć, to geniusz jest zawsze interpretatorem, oczywiście milczącym prawa moralnego. On żyje w Bogu w zapomnieniu o nim i ta perspektywa jest, uważam, dość korzystna. To znaczy się dobrze jest mówić o tym, że tutaj rodzi się pewna genialność z tej metafizyki, z tej kontemplacji ideowej, z tej refleksji nad pierwotną strukturą psychiczną gatunku ludzkiego. Tutaj musimy szukać jakiejś odpowiedzi. To znaczy się odpowiedzi w tym sensie, że my sami dla wspólnoty zechcemy spełnić jakąś określoną rolę, czyli przeznaczyć się do jakiejś funkcji, a to działanie będzie w zgodzie z naszą dzielnością, czyli dzielnością w pokonywaniu pewnych trudności. Bo życie ma mi dać pełną satysfakcję, a da mi tą satysfakcję tylko wtedy, gdy trudności, z którymi ja się będę mierzył, bez względu na to, jakie ja je sobie wybiorę, będą dla mnie szczęściem. To jest to opromienienie wolnością. Można, jak już powiedziałem, rozciągać ten wywód na szereg jeszcze różnych, w różnych kierunkach i zastanawiam się nawet, czy należałoby to robić, czy może zatrzymać to już w tej chwili i to chyba będzie najlepsze rozwiązanie, albowiem już nasuwa mi się chęć mówienia o zagrożeniach wynikających z Boga obiektywnego. <clears throat> Powiedzmy sobie jeszcze, co dla dowodu na istnienie Boga jest dość istotne. To jest oczywiście milczenie. Ten Bóg nie przemawia w żadnym razie. On nie ma jakiejś formuły patrocentrycznej.
On nie dąży do obrzydzenia zła, do jakiegoś umoralnienia na siłę i tak dalej. To jest Bóg milczący, a więc ta swoboda przyjęcia tego aksjomatu jest tutaj najistotniejsza. To my mamy właśnie wybór. I teraz, jeśli w jakiejkolwiek formie próbujemy agitować wartości moralne, to pozbawiamy te wartości prawomocności, albowiem one się absolutnie tego nie domagają i to też profesor Hartman powinien powiedzieć. Przez profesora Hartmana ten przemawia Bóg liberalny, a on prowadzi z kolei do wolności negatywnej, która jest nie do zatrzymania i która jest wielkim tragizmem po prostu tej epoki, tej zubożałej epoki, a ludzie szukają jakiegoś ratunku, szukają tego, czego w rzeczywistości powinni odszukać w sobie, ale obyczaj im to uniemożliwia. Obyczaj jest po prostu zanieczyszczony, dlatego ludzie podlegają ślepej introjekcji, bezwiednemu zaanektowaniu przez proces socjalizacji, który po prostu wchłania. Stąd też ich wpływ na rzeczywistość zostaje zminimalizowany. To znaczy, że oni są prowadzeni jak psy na smyczy, a satysfakcji z tego nie mają żadnej. Stąd też tak patetycznie marnotrawiona jest dziś miłość. To wydaje mi się na dzisiaj byłoby tyle. Esej, o którym dość skrótowo Państwu opowiedziałem, a który domaga się jeszcze jakby ciągłego mówienia, został opublikowany w mojej książce Pytanie o stosunek. Mam nadzieję, że dobrze ją widać. Szczegóły o tej książce, w której oprócz eseju znajdują się także wiersze egzystencjalne, poetyki, refleksje. Właściwie jest to książka eklektyczna. Nie staram się w żadnym razie zamykać na nic, a także obrazy wyśmienitej, wspaniałej malarki pani Aliny Homy. Jeśli uważacie Państwo, że wzbudziłem Wasze zainteresowanie, że jestem godny tego, żeby się z książką zapoznać, będzie mi niezmiernie miło, jeśli zechcecie Państwo ją zakupić. Natomiast szczegóły wszelkie znajdują się na moim blogu, gdzie są też fragmenty mojej twórczości. <clears throat> Na moim Facebooku. Zapraszam Państwa do polubienia mojej strony i także do subskrybowania mojego kanału. A w tej chwili bardzo serdecznie Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia.